Zapamiętaj te dwie nazwy bardzo dobrze.
Nie zapamiętam, użyję notesu.
Będziesz je wspominał.
Herbatka tak jak lubisz, mamo. Teraz możesz mi wszystko opowiedzieć.
Dziękuję. <laughs> Zrobiłaś mi w misce.
Doradź mi więc.
Masz dwa wyjścia. Możesz popełnić samobójstwo albo wieść piękne życie.
Co tu wybrać? O, Rafaelo.
Pachnę bananami, wiem.
Masz najpiękniejszy zapach na tej wyspie, a jesteś jednak mężczyzną. Dlaczego? Promienie słońca mogą mnie kłamać, ale mój nos nie okłamie mnie nigdy. Nie dotykaj mnie tą ręką pachnącą Rafaelem.
Pablito! Pablito, jestem w ciąży!
Baw się dobrze.
I wszystko co pół twojego, włącznie z połową spadku po twoich rodzicach. Dziękuję.
Co?
No teraz jestem pełnoprawną siostrą i córką twoich rodziców. Ja jeszcze żyję.
To jest owoc naszej miłości, Rafael.
Mojej na pewno.
Tak.
Niech przyłożę ucho.
Dobrze, że zrobiłam kurs in vitro, bardzo szybki ten online. Nie mogłam ci wszczepić po prostu spermę do środka.
To był świetny pomysł.
Wspaniale.
Nikt się nie dowie. Nikt się nie dowie.
W mojej hacjendzie są kamery.
Możesz się wyłączyć.
Nie, właśnie chcę to nagrać.